W grudniu klasa pierwsza A była na warsztatach Wisi pająk u Powały. Ich organizatorem było Oświęcimskie Muzeum Zamek. Zajęcia rozpoczęły się ciekawym opowiadaniem o świątecznych zwyczajach, które były dawniej, i o tych, jakie mamy dzisiaj. Dzieci wymieniały tradycje pielęgnowane w ich domach. Potem, propagując zwyczaj własnoręcznego wykonywania ozdób choinkowych, wszyscy robili aniołka z niezwykle delikatnego materiału, jakim jest opłatek. Każdy ostrożnie, z wielkim skupieniem i precyzją sklejał elementy wodą i uważał, by opłatek się nie złamał. Kolejnym zadaniem była praca nad ludową ozdobą, pająkiem z rurek, nitek i bibułek, symbolizującego niegdyś szczęście. Nie było łatwo nawlekać tę rzecz na nitkę, jednak dzięki wytrwałości i uważności wszystkim się udało. Warsztaty na zamku bardzo podobały się pierwszoklasistom. W drodze powrotnej każdy dumnie niósł swojego kolorowego pająka i planował, gdzie zawiesi go w domu.
Woda to największy skarb. Już od pierwszej klasy uczniowie dowiadują się o jej znaczeniu dla naszego zdrowia i życia oraz o sposobach oszczędzania wody po to, by nigdy nam jej nie zabrakło. Uczniowie pierwszej A prowadzili także doświadczenia, aby lepiej poznać właściwość wody. Dzieci sprawdzały, jakie substancje rozpuszczają się w wodzie, a jakie nie. Obserwowały, co się stanie, gdy do wody dodamy barwnik, mąkę, cukier lub olej. Były bardzo zainteresowane prowadzonymi eksperymentami i z radością brały w nich udział.